Tak, piwo teraz tutaj fermentuje w 10 stopniach, 11. Tak jest zostawione. To już skończyło fermentację, niedługo będzie przetaczane. Tu jest temperatura ustawiona 4 stopnie. Przez 5 dni jeszcze będzie. Potem będzie przetoczone stąd do tego kegeratora, w którym jest temperatura, ustawiłem też 4 stopnie. Tutaj wchodzą 4 takie kegi 20-litrowe, 19, dokładnie 19 dokładnie. I ono cały czas, te piwo jest w temperaturze właśnie takiej bardzo niskiej. I tutaj nawet ta kolumna jest też schładzana zimnym powietrzem. I tak to sobie wygląda. A tam z tyłu to jest schładzarka, chiller glikolowy, który właśnie utrzymuje temperaturę, którą zadałem temu i temu. No tak. Od domowy browar.